Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę Wam lokalizację wszystkich aktualnie dostępnych postaci sezonu ósmego, z którymi możemy wejść w jakąkolwiek interakcję. Pierwszą postacią z kolekcji jest Baba Jaga, którą znajdziemy tuż przy podmokłej antenie. Możemy u niej odebrać zadanie, zakupić bandaże lub apteczki oraz możemy się u niej uleczyć. Drugą postacią jest Wielkousty, którego znajdziemy na przystanku Pizza. Możemy u niego zakupić przebranie, żebyśmy mogli się przebrać za rekwizyt, zakupić warzywo lub owoc oraz odebrać zadanie. Trzecią postacią jest Fabio Lśniącogrzywy, którego spotkamy na górach Apres Ski w drewnianym domku. Możemy u niego nakupić napiwek dla kierowcy, zakupić broń egzotyczną Lodowy Przyssak oraz odebrać zadanie. Czwartą postacią jest Mroczny Jonesy, którego znajdziemy na kurzących kominach. Możemy odebrać od niego dwa zestawy zadań, a także zakupić szczelinę. Piątą postacią jest Kor, którą znajdziemy w gasnącej Gai. Możemy zakupić u niej automatyczny karabin snajperski od klasy rzadkiej do legendarnej, odebrać zadanie, a także zakupić karabin szturmowy od klasy rzadkiej do legendarnej. Szósta na liście jest Pani Mroku, którą znajdziemy niedaleko anteny buntowników. A możemy u niej zakupić broń egzotyczną Tropiciel Cienia, odebrać zadanie oraz przebrać się za rekwizyt. Numerem siódmym jest Torin, którą znajdziemy w pobliżu zbieżności. Możemy zakupić bandaż lub apteczki, odebrać zadanie oraz sprawdzić prognozę burzy. Z numerem ósmym jest Straszna Bajka, u której możemy odebrać zadanie, zakupić grzyby oraz przebrać się za rekwizyt, a znajdziemy ją w połamanej puszczy. Numerem dziewiątym jest Partacz, którego znajdziemy w Paskudnej Przystani. Zakupimy u niego budulec oraz możemy odebrać od niego zadanie.
Numerem dziesiątym jest Kapelusznik-San, którego znajdziemy tuż obok kukurydzianego kwartału. Możemy u niego zakupić grzyb osłony oraz odebrać zadanie. Numerem jedenastym jest Królikoszmar, którego znajdziemy przy Radiu F N. Możemy u niego zakupić szczelinę oraz odebrać zadanie. Numerem dwunastym jest Penny, którą znajdziemy tuż obok sklepowej Sadyby. Możemy u niej zakupić budulec oraz odebrać zadanie. Z numerem trzynastym jest Szykana, którą znajdziemy w Kościanych Krańcach. Możemy u niej zakupić snajperkę Oddech Smoka, która jest bronią egzotyczną, odebrać zadanie oraz sprawdzić prognozę burzy. Numerem czternastym jest Charlotte, którą znajdziemy w Przyjemnym Parku. Możemy u niej zakupić karabin magnetyczny oraz odebrać zadanie. Z numerem piętnastym jest Kruk, którego znajdziemy w Hydro szesnaście. Możemy u niego zakupić karabin magnetyczny, odebrać zadanie oraz zakupić szczelinę. Numerem szesnastym jest Nurek Jonesy, którego znajdziemy w Koralowej Zatoce. Możemy u niego odebrać zadanie oraz zakupić karabin magnetyczny. Aby spotkać postać z numerem siedemnastym, musimy wejść do jednej z anomalii ubocza oraz pokonać kilka potworów, byśmy mogli ukończyć pierwszy etap. A jak będziemy mieli trochę szczęścia, to pojawi nam się skrytobójczyni, którą będziemy musieli pokonać. Ma ona słaby punkt na plecach. Po pokonaniu jej możemy z nią porozmawiać. Wypada z niej również broń. Czasami jest to mityczny karabin z ubocza. Możemy u niej zakupić części potworów sześcianu, byśmy mogli stworzyć broń w klasie nawet mitycznej. Numerem osiemnastym jest J B Szympański, którego znajdziemy na stacji meteorologicznej. Możemy u niego sprawdzić prognozę burzy, wyleczyć się, zakupić karabin magnetyczny oraz odebrać zadanie. Z numerem dziewiętnastym jest rysunkowa ryba, którą znajdziemy w wyprawie wikingów. A możemy u niego kupić mikstury osłon oraz odebrać zadanie.
Z numerem dwudziestym jest Kiełbas, którego znajdziemy w food trucku Noża i Widelca. Możemy u niego zakupić fontannę obfitości z chili, która nie dość, że nas uleczy, to jeszcze nas przyspieszy, odebrać zadanie oraz zakupić działko obfitości, które również jest bronią egzotyczną. Z numerem dwudziestym pierwszym jest Gniew, którego znajdziemy tuż obok anteny w Gęstwinie. Możemy u niego odebrać zadanie, możemy zakupić u niego broń egzotyczną, sześciostrzałowiec wyborowy, sprawdzić prognozę burzy oraz dać napiwek dla kierowcy. Z numerem dwudziestym drugim jest Straszliwiec, którego znajdziemy w przylądku Dorsza. A możemy u niego sprawdzić prognozę burzy oraz odebrać zadanie. Z numerem dwudziestym trzecim jest Szmacianka, którą znajdziemy w karkołomnym kinie. Możemy zakupić u niej strzelbę, pompę, uleczyć się, zakupić grzybosłony oraz odebrać zadanie. Z numerem dwudziestym czwartym jest Ariana Grande, którą znajdziemy na Wydmach Wierzących. Możemy u niej zakupić automatyczny karabin snajperski, karabin szturmowy oraz odebrać zadanie. Z numerem dwudziestym piątym jest Skra, którą znajdziemy na malowniczym zakątku. Możemy u niej zakupić świetliki, odebrać zadanie oraz zakupić broń egzotyczną Rytm. Z numerem dwudziestym szóstym jest młot, którego znajdziemy niedaleko zielonych żywopłotów. Możemy u niego zakupić pistolet maszynowy oraz odebrać zadanie. Z numerem dwudziestym siódmym jest Komando Cieni, u której możemy kupić pistolet maszynowy oraz odebrać zadanie, a znajdziemy ją w zalewie zastoju. Dodatkowo na mapie możemy jeszcze spotkać doktor Sloan, za której pokonaniu dostaniemy karabin szturmowy doktor Sloan, krótka seria, a znajdziemy ją w punkcie zbornym U R, tuż obok kociego kącika. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw po sobie subskrypcję, łapkę w górę lub dół, jeśli się nie podobał. A z mojej strony to by było wszystko. Dzięki Wam za obejrzenie i do następnego. Cześć!